Dzień dobry. Jesteśmy drużyną ze Szkoły Podstawowej w Dubinach. Z wielką przyjemnością bierzemy udział w GaszynChallenge, aby wesprzeć małego Kubusia w walce o zdrowie. Serdecznie dziękujemy Radzie Gminy Hajnówka oraz Szkole Podstawowej w Narewce za nominację, a tym samym nominujemy Szkołę Podstawową w Orzeszkowie, Szkołę Podstawową numer cztery w Hajnówce oraz Szkołę Podstawową w Kleszczelach. Wszyscy możemy więcej, więc do dzieła! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pozdrawiamy Cię, Kubusiu!